Istnieje legenda sprzed narodzin naszej cywilizacji o plugawym bóstwie, tak ogromnym i tak potężnym, że pochłaniało całe planety. Mało kto wierzył, że to może być prawda, aż do dnia, kiedy wreszcie na własne oczy ujrzeliśmy Unicrona. Nie chodziło mu tylko o naszą planetę, lecz przede wszystkim o naszą najważniejszą technologię, o klucz transprzestrzeni. Agresor wysłał po niego swojego najpotężniejszego sługę, Scourge'a.
Lądują kolejni wrogowie. Będzie już tylko gorzej.
Nadal mamy klucz?
Musicie go zabrać. Ukryjcie go dobrze. Tak by nigdy nie wpadł w łapska Unicrona.
Apelinq, czekaj. Możemy walczyć.
Nie. Liczy się tylko klucz transprzestrzeni. Idźcie! Użyjcie go, żeby uciec!
A ty co planujesz?
Zatrzymam ich. Dam wam czas.
Zostanę z tobą.
To jest moja walka. Posłuchaj. Gdyby Unicron dorwał klucz, mógłby otworzyć portal czasoprzestrzenny i zniszczyć niezliczone planety. Teraz ty jesteś przywódcą Maksymali, Optimusie Primal.
To ty jesteś największym wojownikiem tej planety. Hmm, macie tu taki piękny, pierwotny świat. Pełen różnorodnego życia. Smakowity. Mój pan jest złakniony. Daj mi klucz transprzestrzeni, a wspaniałomyślnie oszczędzi wasz świat.
Wolimy zginąć, niż wysłać go ku innym planetom.
Heh, jak sobie chcesz. Dobrze jest służyć wszechmocnemu Unicronowi. Zawsze próbują się stawiać.
Spóźniłeś się, Scourge. Twój pan będzie uwięziony w tej galaktyce na zawsze.
Nie!
Jego ofiara będzie nam przypominać o przysiędze. Mamy bronić klucza, bez względu na cenę.
Dałeś im się wymknąć z kluczem transprzestrzeni. Przeczesz cały wszechświat i odszukaj kryjówkę Maksimali. Kiedy zdobędziesz klucz, ściągniesz mnie nim do siebie.
Rozkaz, panie.
Dzięki temu kluczowi nikt nigdy nie stanie mi już na drodze.
Transformers. Przebudzenie Bestii.